Nie są to porady inwestycyjne. Jeśli chodzi o złoto, powiedzieliśmy sobie wczoraj o tych skokach takich na złocie, które się nam wykonują. Przypomnę, ostatnie mierzenie, gdzie wskazaliśmy sobie potencjalne poziomy, gdzie rynek zareaguje, to są właśnie te poziomy sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Również wczoraj powiedziałem, po wypełnieniu już tego setupu, mówiłem o tym potencjalnym shorcie właśnie, gdzie można do najbliższych poziomów wynikających z bieguna zrealizować i dzisiaj dokładnie to samo się dzieje, o czym mówiłem wczoraj, czyli mierzenie właśnie to ostatniej fali, czyli od najwyższego szczytu do najniższego dołka. Tutaj dokładnie siedzi nam to mierzenie właśnie wynikające z dużego F I. Bardzo ładna reakcja, o której mówiłem, że właśnie w, ja osobiście w shorcie tutaj siedziałem. Następnie pierwsza realizacja dokładnie tak samo, bez jakiegoś większego ryzyka, na najbliższym poziomie wynikający z bieguna, więc oczywiście na grupie naszej Discordowej wszystkie te informacje podawałem, a następnie wspomniałem o strefie do potencjalnych pozycji długich, z racji tego, że wciąż, jeśli chodzi o wolumeny, całkiem dobrze się złoto trzyma. Niestety minimum zabrakło do tej precyzji, okolice dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt dwa to były te pierwsze poziomy do entry, więc zwróćmy uwagę, że no, można powiedzieć, zabrakło minimum właściwie prawie że jednego dolara. No ale cóż, zdarza się i tak, oczywiście rynek to nie apteka, więc nie ma co tutaj za bardzo, e, za bardzo wspominać. Niemniej dwa bardzo udane trady, jeśli chodzi o złoto w dwa dni, więc całkiem ciekawie. E, na ten moment z takich, można powiedzieć, niższych interwałów, chociaż może wejdźmy sobie jeszcze na D jeden, z tego co pamiętam, bo takie główne targety, najważniejsze targety ze strategii FIBO są nieco wyżej. Złoto, no nie da się ukryć, bardzo ładny wzrost wzrostowy aktualnie notuje. Jeśli jeszcze naniesiemy sobie siatkę Fibonacciego, to widzimy, że te docelowe po, po, targety, czyli targety wynikające z dużego F I, są nieco wyżej, okolice dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa. Z takich lokalnych poziomów, gdyby się właśnie nam tutaj okazało, że zobaczymy jakieś chwilowe odreagowanie, właśnie tak jak się to na przykład dzieje teraz, no to będziemy mogli właśnie nanieść sobie siatkę Fibonacciego na całą tę ostatnią falę, się, która się nam dzieje i dokładnie w tej samej zasadzie, jak tutaj się działo to poprzednio na tych dwa razy sto sześćdziesiąt jeden i osiem, patrzeć właśnie na te poziomy wyni-, zewnętrzne wynikające z dużego F I. E, no i to chyba tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o to złoto, więc cały czas dosyć mocny pociąg w górę i, i tyle. Jeśli chodzi o ropę, też setup się bardzo ładnie wypełnił. To jest ten setup, o którym wczoraj powiedziałem, że potencjalnie może nam się tutaj uformować jakaś trójka. Niestety nie była aż tak ona dobrze widoczna, niemniej setup wypełnił się mimo wszystko bardzo ładnie. Przypomnę, że chodziło o setup, w ramach którego widzimy korektę pędzącą, czyli tutaj przypomnę, zasięg ostatniej korekty to jest nasza fala A, tutaj jest fala B i tutaj jest fala C, który pokrywa się właśnie z poziomem sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo, czyli małym Fi. Pięknie to zadziałało, więc bardzo ładną reakcję popytową mogliśmy z tych rejonów tutaj zobaczyć i oczywiście teraz widzimy jej kontynuację. Jeśli sobie naniesiemy siatkę Fibonacciego, a może właściwie to najpierw Usunę część tych poziomów, bo nie chcę usuwać wszystkiego, bo mamy nieco wyżej poziomy, które chciałem, żeby pozostały, to zaobserwujcie, że z nie byle jakich poziomów rynek aktualnie reaguje, czyli mamy tutaj reakcję na duże F I. Pojawiają się oczywiście tutaj wolumeny podażowe, niemniej pamiętajmy, że te główne poziomy, na które aktualnie e, czekamy, to są te poziomy właśnie wynikające z kolejnych mierzeń wewnętrznych, więc okolice siedem osiem sześć dalej są jeszcze tutaj przed nami. U S D P L N tu jest strefa, która zaczyna nam powoli działać, aczkolwiek przy tych wolumenach dosyć mało ciekawie to wygląda. Powiedzieliśmy sobie o tej strefie również korekta pędząca w połączeniu z sześćdziesiąt jeden i osiem. Może zróbmy sobie H cztery, będzie to nieco teraz lepiej widać. Tylko właśnie niestety nie ma zgodności. Nie ma zgodności tego, co się dzieje na wolumenie. A dopóki wolumeny podażowe są w takiej ilości przeważającej, jest jeszcze możliwość tego, że zobaczymy tutaj nieco większe, nie, może nie do końca nieco większe, nieco bardziej złożony scenariusz. O, tak chciałem zrobić. Oparty o układ harmoniczny wewnętrzny. On będzie wyglądał w sposób następujący. Tu mamy punkt B właśnie w okolicy sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo. Możliwe, że za chwilkę będziemy widzieć właśnie jakąś króciutką falę B C i finalnie dobicie do kolejnego poziomu wewnętrznego. Na razie oczywiście jeszcze nie jest to setup ko-, konkretny do zagrania z racji tego, że buduje nam się fala B C. Niemniej, jeśli ona się nas buduje, będziemy w stanie nanieść siatkę Fibonacciego i potencjalnie znaleźć jakiś target na koniec korekty, więc to jest setup, który może nam się rozwinąć jutro, ewentualnie na początku przyszłego tygodnia. Pamiętajcie też w dniu jutrzejszym, że są payrollsy, więc czekamy na dane odnośnie zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych, a to spowoduje, że prawdopodobnie zobaczymy dosyć dużą dynamikę na, na parach walutowych z dolarem. Także w dniu jutrzejszym uwaga. Jeśli chodzi o Nasdaqa, niestety zareagowaliśmy chwilę wcześniej. Bardzo miałem nadzieję, że dobijemy do osiem osiem sześć, żeby tutaj swoją pozycję odpalić. Przypomnę setup na potencjalnej głowie z ramionami, czyli lewe ramię na poziomie Fibonacciego, głowa i prawe ramię na wypełnienie układu harmonicznego wewnętrznego. Aż powiem szczerze, patrząc na, ten, na, te, na tę reakcję podażową z siedem osiem sześć, bardzo szkoda, że niestety nie doszli do tego osiem osiem sześć, bo short byłby, myślę, że całkiem konkretny tutaj. Ale dzieje się również niestety i tak, więc tego entry niestety tutaj nam nie było. Jeśli troszkę się cofniemy i teraz zweryfikujemy sobie, że to jest ten nasz ostatni, no właściwie najwyższy szczyt w, w obecnej sytuacji, to i poszukamy tutaj zdecydowanie równości fal, z racji tego, że rynek, jeśli widzimy, że układa się nam trójfalowo, a tak jak najbardziej jest, czyli zaobserwujcie, mamy falę A, mamy falę B i mamy potencjalnie falę C, to tego typu poziomy są dla nas najważniejszym wsparciem. Poziomy, które właśnie tworzą nam potencjalną korektę prostą, okolice siedemnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery najbliższym wsparciem. Tylko uwaga, bo dynamika widzę, że tutaj całkiem niezła nadchodzi. Także do rozważenia tego, czy ktoś wchodzi w pozycję, czy nie.
Dobra, tak wygląda Nasdaq. Funt do dolara. Wczorajszy setup, przypomnę, również myślę, że klasyka. Korekta pędząca, tylko że z pięćdziesiątką. Także ten setup jak najbardziej tutaj do rozegrania był, mimo mocnych wolumenów, mimo tych nadbić, jak najbardziej na razie nam tutaj działa. Co jest oczywiście bardzo dobrą informacją. Teraz to, co chciałbym zobaczyć z takich niższych interwałów, o właśnie z trzydziestominutówki, bardzo dobrym sygnałem byłoby pod, pod potencjalne utrzymanie shorta wybicie tych poziomów wynikających z korekty nieregularnej. Przypomnę, korekta tak nieregularna to jest twór, w ramach którego wybijamy ostatni, ostatni szczyt oraz ostatni dołek. Ten oczywiście ostatni dołek to, wybi-, to wybicie może tutaj nastąpić minimalnie, niemniej ważne jest to, żeby właśnie pęknął ten poziom w okolicy jeden dwadzieścia sześć czterdzieści osiem. Jeśli to nam pęknie, no to myślę, że zobaczymy kolejne poziomy podażowe, które sobie myślę, że w dniu jutrzejszym zaktualizo-, zaktualizujemy. Na razie ten poziom jest kluczowy do tego, żeby go utrzymać pod kolejne wzrosty lub jeśli pęknie, no to pod kolejne spadki. Idąc pod nadgaz, mówiliśmy sobie o tym, jak cena reaguje na poziomach Fibonacciego. Wspomniałem Wam, że tutaj bardzo często dobijamy do pięćdziesiątki, tu w tym przypadku jeszcze w tym, w tym klastrze z korektą pędzącą. Następnie odbicie, reakcja na kolejnym poziomie wewnętrznym, czyli sześćdziesiąt jeden i osiem. Reakcja, myślę, że no całkiem fajna reakcja do wyjęcia. Finalnie zwróćcie uwagę, co się dzieje nam na, wola-, na wolumenach podażowych. Przy dywergencji na wolumenach popytowych i pojawiających się wolumenach podażowych wybijamy ten poziom, czyli to sześćdziesiąt jeden i osiem nam tutaj pęka. Jeśli mamy sobie spojrzeć, gdzie możemy się znaleźć z całym tym ruchem ceny, na tym interwale godzinowym, myślę, że to będzie w zupełności wystarczający nam interwał, no to te poziomy, najbliższe poziomy wewnętrzne, które aktualnie możemy zaliczyć, to jest właśnie sześćdziesiąt jeden i osiem. Jak się jeszcze przyjrzymy, to na tym poziomie również mamy poziom wynikający z biegunów, czyli poziom, który wcześniej był dla nas oporem, aktualnie się staje wsparciem. Także okolice jeden osiemset pięćdziesiąt cztery. Jeśli chodzi o srebro, działa nam ten poziom z D jeden. Co ciekawe, zwróćcie uwagę, mimo dosyć mocnych wolumenów popytowych, na razie oczywiście ta formacja świecowa, takiej świeczki doji bardziej moglibyśmy powiedzieć, widzimy, że ta reakcja jak najbardziej przez rynek, ten poziom jest zau-, jest zauważalny, czyli ta równość fal, fala A, fala B i fala C. Tylko te poziomy takie docelowe przy tych wolumenach, które się nam tutaj zbudowały, czy to jest na tych wyższych interwałach, czy na tych niższych interwałach, myślę, że będą dosyć wy-, że będą wyżej. To, co sobie pozwoliłem, już nie pamiętam, czy wczoraj, czy przedwczoraj wam przedstawić, czyli te poziomy zewnętrzne, dalsze, czyli sto sześćdziesiąt jeden i osiem, to są te poziomy mocniejsze, te poziomy, które docelowo mogą zatrzymać ten ruch wzrostowy. Więc ten poziom jak najbardziej działa, nie można powiedzieć, że nie, tylko przy tych wolumenach jest spora szansa, że zostanie wybity. S and P, też setup z dzisiaj. S and P, co ciekawe, pięknie wszedł. To jest taki setup właśnie, który bardzo chciałem zobaczyć na Nasdaqu, czyli właśnie głowa z ramionami na poziomie Fibonacciego, oparta układem harmonicznym wewnętrznym. To chyba nawet dzisiaj wam, nie chyba, przepraszam, wczoraj nawet pokazałem wam, że może się wyrysować ten układ harmoniczny i jak najbardziej też tutaj się to stało. Moja pierwsza myśl była taka, że z sześćdziesiąt jeden i osiem zobaczymy realizację tego układu, czyli układu Gartleya. Finalnie zobaczyliśmy układ Leonardo. Niemniej finał, tak jak mówiłem, okolice właśnie siedem osiem sześć na głowie z ramionami pięknie zadziałały.
Także kto, kto w pozycji, to w pięknym take proficie za chwilę będzie. I dokładnie ta sama zależność, o której mówiłem na Nasdaqu, czyli patrzymy na równość fal z racji tego, że rynek bardzo często, ale to bardzo często, jeśli formują nam się trzy fale, właśnie potencjalnie w kontrze do poprzedniego ruchu, w tym przypadku wzrostowego, no to w ten sposób weryfikujemy właśnie te zasięgi korekty, e, korekty prostej. Więc to jest na razie najważniejszy dla nas poziom, który musimy utrzymać. Jeśli chodzi o DAX-a, też pięknie DAX zadziałał. Mówiłem w dniu wczorajszym o potencjalnych dwóch poziomach na pozycje krótkie, czyli pierwszy poziom pięćdziesiąt z korektą prostą, czyli fala A, fala B i fala C, która nam tutaj dobiła. Pierwsza reakcja, druga reakcja, trzecia reakcja i drugi poziom wskazałem jeszcze awaryjnie, żeby na niego patrzeć, to jest sześćdziesiąt jeden i osiem. Również bardzo ładnie zadziałał, nie można powiedzieć oczywiście, że nie. Dobra, usuwam na razie wszystkie strzałki, to również nie będzie nam potrzebne. Usuwam to mierzenie i jeszcze to mierzenie. I teraz sprawdźmy sobie, z czym będziemy się tutaj mierzyć. Tak samo jak to zrobiliśmy na S and P, również tak samo jak na Nasdaqu i tutaj również zrobię dokładnie w ten sam sposób, czyli sprawdzimy wedle równości fal. Rynek bardzo często tę geometrię sprawdza, do której potrafi po prostu dojść i jeszcze dodatkowo tutaj mamy wzmocnienie na post-, na, w postaci dużego phi. Co prawda nie jest to idealny klaster, niemniej ten jeden i drugi poziom warto wziąć pod uwagę przy ewentualnym rozmyślaniu o pozycji osiemnaście tysięcy sto dwadzieścia siedem, osiemnaście tysięcy sto dwa z interwału H jeden. Euro-dolar minimalnie wcześniej zrobił zawrotkę, a szkoda. Mówiłem wczoraj właśnie o tym, e, sześćdziesiąt jeden i osiem, bardzo ładny poziom, zresztą tak nie tylko na kryptowalutach, tak jak właśnie wcześniej mówiłem, jeśli chodzi o rynek krypto właśnie z naszego poprzedniego spotkania, ale właśnie również o rynki tradycyjne. Bardzo dobrze ten, ten poziom działa. Oczywiście są aktywa, które lubią nieco inne poziomy, na przykład pięćdziesiątki, ale w tym przypadku, jeśli chodzi o euro-dolara, sześćdziesiąt jeden i osiem zdecydowanie jest tym mocniejszym, e, poziomem, który bardzo często jest księgowany, jest notowany. E, może na razie usunę wszystkie te nasze rysunki, bo one już tu nam nie będą potrzebne. Sprawdźmy sobie teraz dokładnie, gdzie i czego możemy się spodziewać po wykresie. Najważniejsze teraz, zwróćcie uwagę, będzie dla nas ten poziom, to wsparcie. Nie dość, że właśnie to wsparcie było tutaj wcześniej notowane w okolicy lutego, końcówki właściwie lutego, początku marca. Następnie było jeszcze testowane w okolicy marca dwa tysiące... Przepraszam, to jest lutego, marca. A, dobra, to było dwa tysiące dwudziesty. dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego, dobra, to jest luty dwa tysiące dwudziesty czwarty, dobra, i marzec dwa tysiące, to interwał H jeden, pomyliłem się interwały. Więc tutaj te dołki były tutaj bardzo ładnie testowane, następnie po przebiciu stawały się dla nas oporem i aktualnie ponownie stają się wsparciem. Także to jest aktualnie najważniejsze wsparcie, jeśli chodzi o euro-dolara dla tego ruchu spadkowego, który tutaj następuje. Dolar do jena, tutaj wciąż pozostawiam tę analizę.
Nie mam co prawda innego jakiegoś większego pomysłu na to, co się tutaj może zadziać, poza tym, że właśnie poruszamy się pomiędzy poziomami zewnętrznymi, czyli pomiędzy ostatnim szczytem sto dwadzieścia siedem i dwa. To, co ewentualnie jeszcze można tutaj zweryfikować, jeśli chodzi o euro-jena, to jest taki setup, który już rzeczywiście chyba od ubiegłego tygodnia, nawet u mnie w tym, w tym moim kręgu zainteresowania jest, to jest jeszcze ewentualnie to dobicie do sto pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt sześć, czyli forma takiej, można powiedzieć, korekty płaskiej, która się uformowała. Zwróćcie uwagę, wygląda to dokładnie w ten sp-, w ten sposób, czyli te, te, te poziomy, w ramach którego będzie, których byśmy się potencjalnie odbijali, to są właśnie takie poziomy, w ramach których odbijamy się od szczytu do dołka, od szczytu do dołka, więc to jest jeszcze taki setup, ale finalnie jeszcze to jedno wyjście w górę tutaj na razie dostrzegam. Zobaczymy oczywiście, jak to się nam finalnie ułoży. Jeśli chodzi o pszenicę, no tak samo jak na, chyba bodajże Nasdaqu, bardzo liczyłem na to, że dobijemy do sto sześć, do, przepraszam, do osiem osiem sześć w tym klastrze ze sto sześćdziesiąt jeden i osiem zmierzenia fali B C. Przypomnę, że bardzo ładnie ostatnio złapaliśmy właśnie ten ostatni dołek na, em, na korekcie pędzącej. Aktualnie, no niestety była zawrotka ze słabszego klastra, czyli sto dwadzieścia siedem i dwa i siedem osiem sześć. Więc, więc tyle, jeśli chodzi tutaj o, o to aktywo, o ten ostatni setup. Sprawdźmy teraz, z czym możemy się aktualnie mierzyć. A żeby to sprawdzić, nanosimy sobie siatkę Fibonacciego i widzimy już tutaj reakcję na okolicach sześćdziesiąt jeden i osiem. To, co ciekawie mogłoby się nam tutaj ułożyć, to by było nawet widoczne z niższych interwałów, ale pozostawmy to na razie na interwale trzydziestominutowym. To są również setupy geometryczne z okolicami retestu tych ostatnich poziomów sześćdziesiąt jeden i osiem. Także to są takie najbliższe wsparcia, które dla ceny się nam tutaj rysują. Czyli sześćdziesiąt jeden i osiem oraz geometryczna jedynka. Funt do dolara, też setup tam bardzo ładnie zadziałał. Przypomnę, mówiliśmy też dokładnie tak samo jak chyba na, już nie pamiętam, na funcie do, do a przepraszam, funt do dolara. Dobra, mamy dwa razy funt do dolara. Już sobie teraz przypomniałem, tak, to już mówiliśmy o tej zawrotce. Dobra, czyli to jest oczywiście ta zawrotka z H cztery, o której sobie mówiliśmy. E, dobra, i jeszcze była jedna prośba na grupie o to, żeby spojrzeć na kawę. Eee, coffee. Właśnie, tylko na którą spojrzeć. Coffee. Robusta, Arabica. No dobra, sprawdźmy pierwsze z góry. W razie czego dajcie znać, gdzie które to było, to chyba było to. Okno wykresu. Eee, szablon sobie zmienimy jeszcze, ogólny. Dobra. Czterogodzinówka. Wyłączę sobie część z tych wskaźników, ale to pięknie idzie do góry. Sprawdźmy, gdzie my jesteśmy z tych niższych interwałów tutaj. Zresztą z tych wyższych interwałów, to nawet chyba z W jeden będziemy rozpoznawać jakieś poziomy. Być może.
Ha, tu nawet ciężko wykroczyć poza skalę w tym, w tym aktywie. No ale dobra, e, jeśli mamy tego typu sytuację, to sprawdźmy, gdzie wychodzą nam te dalsze mierzenia, czyli dalsze mierzenia wynikające z mierzeń FIBO dwa sześć jeden osiem i trzy sześć jeden osiem FIBO. Jeśli nie jesteśmy w stanie inaczej sobie zweryfikować tego, gdzie cena może nam zareagować, no to dwa najbliższe opory na kolejnych mierzeniach Fibonacciego to są właśnie te. Rzadko kiedy je używam, przede wszystkim używam ich przy układach harmonicznych zewnętrznych do potwierdzenia punktu D. Niemniej jeśli mamy tego typu sytuację na rynku, gdzie mamy tak mocne ruchy i żadnego właściwie wcześniejszego odniesienia, no to te mierzenia możemy, jesteśmy, możemy właśnie nawet powinniśmy włożyć w swoją po prostu analizę. Także tyle, jeśli chodzi o te instrumenty. Przypomnę, że jeśli chodzi o rynki tradycyjne, widzimy się również w dniu jutrzejszym o godzinie dwudziestej pierwszej, czyli jest piątek, a następne nasze spotkanie to jest dopiero poniedziałek. Także od poniedziałku do piątku godzina dwudziesta pierwsza zero zero, rynki tradycyjne. A na dzień dzisiejszy dziękuję Wam pięknie za spotkanie. Trzymajcie się i cześć.